Wow, moje doświadczenie zainspirowało jedno z zadań maturalnych. Od razu przepraszam wszystkich tych, którym sprawiło ono problemy i zgotowało stres. Arkusz maturalny z rozszerzonej biologii z maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku cytuję mój artykuł opublikowany w dwa tysiące dwudziestym roku w miesięczniku Wiedzy i Życie zatytułowany To kiwi cię zadziwi. Owoc kiwi zawiera w swoim soku białkowe enzymy, proteazy, które mogą trawić inne białka, a tak się składa, że galaretka, na przykład owocowa, składa się między innymi z żelatyny, a właściwie z kolagenu, czyli białka podatnego na trawienie przez enzymy kiwi. Oznacza to jednak, że świeże owoce, na przykład kiwi, papai czy ananasa, uniemożliwiają tężenie galaretki na ciastach z tymi owocami, a położone na już zastygniętej galaretce mogą ją po prostu rozpuścić. Dlaczego tak się dzieje? Otóż cząsteczki kolagenu mają postać długich nici, które podczas tężenia plączą się ze sobą, tworząc sieć, w którą złapane i uwięzione zostają cząsteczki wody. Z kolei kiwi, kiwi, jak już wspomniałem, kiwi zawiera enzymy w swoim soku, działające trochę jak takie nożyczki, które mogą atakować, mogą przecinać poszczególne nici, powodując, że całe to rusztowanie zostaje pocięte, zniszczone i w ostatecznej, w ostatecznej formie zapada się, uwalniając te uwięzione cząsteczki wody. My obserwujemy, że z takiej trójwymiarowej struktury takiej galaretki traci ona swoją formę i zaczyna się tak jakby rozpuszczać. Efekt jest oczywiście zależny od temperatury, jak w przypadku większości enzymów. Im zimniej, tym wolniej działa enzym, im cieplej, tym będzie on działał szybciej, powodując, że już w kilka godzin na przykład nasza galaretka zaczyna puszczać wodę. No i oczywiście granice wyznacza temperatura denaturacji samego białka.